Biogazownie rolnicze to zakłady, w których wytwarza się, a następnie spala gaz w celu uzyskania energii elektrycznej lub ciepła. Takie inwestycje umożliwiają uzyskanie czystej energii i efektywne zagospodarowanie odpadów organicznych powstających w gospodarstwie rolnym. Ich wielkość można dostosować do potrzeb inwestora, którym może być nawet pojedyncze gospodarstwo. Biogazownie mogą mieć bowiem różną moc, dostosowaną do lokalnego zapotrzebowania. Nic, z wyjątkiem kosztów inwestycyjnych, nie stoi na przeszkodzie, aby budować nawet bardzo małe zakłady, obsługujące jedno lub kilka sąsiadujących ze sobą gospodarstw.
Prowadzę gospodarstwo i to właściwie było pozycją wyjściową, czy punktem wyjścia do tego, żeby się biogazowniami zainteresować. Za naszą zachodnią granicą tych instalacji jest znaczna ilość. Niemcy sobie radzą w tej kwestii bardzo dobrze. Przemyślałem sprawę, wybrałem się do Niemiec, obejrzałem kilka instalacji tego typu i pomyślałem, że jest to dobre rozwiązanie również dla Polski. I postanowiłem zebrać kilku zapaleńców i taką inwestycję zaprojektować. Biogazownia została zaprojektowana w 2009 roku i w tym też roku złożyliśmy wniosek aplikacyjny o dofinansowanie i Ministerstwo Gospodarki ten program prowadziło. Otrzymaliśmy w sumie z Unii 10 milionów 200 tysięcy z małym haczykiem. Natomiast cała instalacja kosztowała 18,5 miliona. Tą część pozostałą pokryliśmy częściowo z kapitałów własnych i wzięliśmy kredyt komercyjny w banku. Po wybudowaniu biogazowni, już na własny koszt, zdecydowaliśmy się na wybudowanie ciepłociągów w celu zaopatrzenia mieszkańców Grzmiącej w ciepło, żeby efektywnie wykorzystać tą moc, którą mamy tutaj zainstalowaną. Biogazownia została wybudowana w 2010 roku i 26 stycznia 2011 roku rozpoczęliśmy produkcję.
Typowa instalacja biogazowni rolniczej składa się zazwyczaj z układu podawania biomasy, komory fermentacyjnej, zbiornika magazynowego dla przefermentowanego substratu, zbiornika biogazu oraz agregatu kogeneracyjnego.
Budowa zbiorników trwała 4 miesiące. W 2010 roku od maja do września. Zbiorniki fermentacyjne o średnicy 25 metrów i wysokości 6 metrów w liczbie 3 sztuk. Zbiornik pofermentacyjny o średnicy 32 metry i 6 metrów wysokości oraz bardzo duży zbiornik magazynowy o średnicy 40 metrów i pojemności 7,5 tysiąca metrów sześciennych. W naszym zakresie były również oprócz zbiorników fermentacyjnych dwa zbiorniki na gnojowice, które znajdują się całkowicie w ziemi do przyjmowania substratu płynnego. Fermentacji poddawany jest substrat rolniczy, czyli kiszonka z kukurydzy oraz gnojowica. Mogą być również utylizowane inne pozostałości z produkcji zwierzęcej typu obornik.
Przykładowo z jednej tony gnojowicy bydlęcej można wyprodukować około 25 m3 biogazu, a z takiej samej ilości gnojowicy świńskiej około 36 m3. Także wiele roślin pochodzących zarówno z upraw, jak i łąk może stanowić biomasę. Z jednego hektara uprawy kukurydzy można uzyskać do 6750 m3 biogazu, żyta do 2025, korzenia buraka cukrowego 10 260, a z jednego hektara uprawy słonecznika do 3240 m3 biogazu. Obecnie w biogazowniach rolniczych najwięcej wykorzystuje się kukurydzy, przede wszystkim ze względu na możliwość dokładnego zaplanowania wielkości zbiorów.
Ta biogazownia, na której się znajdujemy, o mocy 1,6 MW mocy elektrycznej i mocy cieplnej podobnej, potrzebuje rocznie 24 tysiące ton kiszonki z kukurydzy. W przeliczeniu oczywiście na kukurydzę, ponieważ to jest najbardziej stabilne paliwo i cenowo, i wydajnościowo. Ta ilość jest zbierana z powierzchni około 700 hektarów. Podstawowym produktem jest energia elektryczna. Energia elektryczna, która produkowana jest praktycznie przez 24 godziny na dobę. Dwa silniki, każdy o mocy 800 kW elektrycznych, czyli 1,6 MW, trafia do sieci operatora. Z takiej mojej wiedzy ta ilość, która jest produkowana przez nas, starczałaby na zabezpieczenie potrzeb energetycznych takich czterech miejscowości jak Grzmiąca. Natomiast energia cieplna, którą produkujemy, jest dostarczana do budynków w Grzmiącej. Zasilamy osiedla, szkołę, gminne budynki i to daje nam obopólną korzyść.
Biogazownia rolnicza o mocy 1 MW produkuje energię elektryczną i cieplną, zużywając około 15 tysięcy ton zielonej masy, co odpowiada około 3000 ton węgla. Jednak różnica polega na tym, że surowce dla biogazowni są dostępne pod ręką i są odnawialne, a ich pozyskiwanie aktywizuje lokalną gospodarkę. W takim procesie produkujemy biomasę z lokalnych zasobów, bez konieczności ponoszenia kosztów transportu z kopalni w przypadku węgla lub kosztów importu w przypadku gazu czy ropy.
Biogazownia funkcjonuje już czwarty rok. Funkcjonuje wszystko technicznie fantastycznie. Jedynym problemem, który nas nęka, jest strona finansowa. Jest to pochodna niestety polityki centralnej, to znaczy od 2010 roku do dzisiaj nie doczekaliśmy się ustawy o odnawialnych źródłach energii. I to jest naszą największą bolączką. Wszystkie źródła w Polsce odnawialne traktowane są tak samo. I biogazownie najwięcej cierpią, bo mają największy koszt wytworzenia, są stabilnym źródłem, mogą produkować prąd przez całą dobę, można nim sobie sterować w miarę dowolnie, natomiast problemem jest to, że potrzebują kupić surowiec do produkcji, w związku z tym ta cena wytworzenia jest najwyższa na rynku i w związku z tym, jeżeli wszystkie źródła są traktowane tak samo, to biogazownie po prostu na tym najwięcej cierpią.
Możliwości pozyskiwania biomasy są na tyle duże, że inwestowanie w źródła energii z biomasy jest doskonałym uzupełnieniem systemu energetycznego kraju.
Wybudowaliśmy w ciągu 3 ostatnich lat zbiorniki żelbetowe dla 17 biogazowni z łącznej liczby ponad 40 aktualnie pracujących. Mamy nadzieję, że w krótkim czasie zostanie uchwalona ustawa o odnawialnych źródłach energii, która pozwoli w szybkim tempie budować tego rodzaju przyjazne środowisku obiekty. Mamy nadzieję, że w Polsce do tej liczby 2,5 tysiąca, które rząd zaplanował, w krótkim czasie będziemy mogli dążyć.
Unia Europejska wspiera finansowo inwestycje w odnawialne źródła energii. Do 2020 roku w Polsce produkcja energii ze źródeł odnawialnych ma przekroczyć 15% całej produkcji. Biogazownia rolnicza krok po kroku to ogólnopolska kampania informacyjno-edukacyjna prowadzona przez wydawnictwo Hortpress, wydawcę czasopism i książek o tematyce rolniczej i ogrodniczej. Partnerami projektu są Instytut Technologiczno-Przyrodniczy w Falentach, Oddział Warszawa, firma Lhoist Polska oraz Wolf System Polska. Przedsięwzięcie jest dofinansowane ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.